Cześć, witajcie. Dzisiaj premiera nowej gierki Wakacyjna Przygoda. Postanowiłem sprawdzić, jak ta gierka wygląda. Tak więc jestem teraz na stronie lotto.pl. Wchodzimy tutaj w grę za fizyczne pieniążki. Zaraz tutaj wybierzemy jakąś stawkę. 2 zł może wystarczy. Saldo mam tutaj w tym momencie niskie, 18 zł. No i zobaczymy. Wakacyjna przygoda. Nic. Jeszcze raz. Ach, dalej nic. Wow, nic. Ta gierka chyba jednak nie jest zbyt szczęśliwa. Przynajmniej dla mnie. 4 zł. Ok. No to tak to wygląda. Na stronie Multipasko, tutaj w zakładce gierki, możemy obserwować tą gierkę. Widzimy, jest bardzo popularna w ostatniej godzinie. Spośród wszystkich gierek prawie połowa wydawanych kwot idzie na wakacyjną przygodę. A przypominam, że już mamy tych gierek ponad 40 w tym momencie. Jak przewiniemy sobie w dół do niej, ona będzie ostatnia oczywiście, wakacyjna przygoda, to tutaj widzimy przy każdej stawce, ile w tej chwili jest losów z początkowego miliona, ile zostało. No i tu klikając na lupkę widzimy w tym przypadku przy stawce 1, czy na przykład przy stawce 2, jak tutaj ile jeszcze mamy wygranych, więc jakby widzimy przy stawce 2 zł. Największa wygrana do tej pory to 260 zł. Tutaj ktoś trafił jeden los spośród trzech, przy 250 również jeden los. Później 170 ktoś trafił i tak dalej. Tutaj na bieżąco można to śledzić. Pozdrawiam.